Zobaczmy sobie sylwetkę Kyliana Mbappe, bo to, co robi na tym turnieju, to już jest kandydatura do miana najlepszego zawodnika tego mundialu, a może nawet do czegoś więcej, o czym za chwilę porozmawiamy. Trzy bramki w tym mundialu, w dwóch spotkaniach, tylko siedemdziesiąt kontaktów z piłką i jeszcze tutaj zaraz wyjaśnimy jedną statystykę. X G, czyli gole spodziewane, wyliczane, nazwijmy to umownie, komputerowo, ile komputer wyliczył szans na strzelenie gola Kylianowi Mbappe, tylko dwa przecinek trzy, czyli mówiąc krótko, strzela więcej niż komputer przewiduje, do tego jeszcze dorzuca jedną asystę. Ma trzy bramki w Rosji, cztery lata temu miał cztery, skończył wtedy w plebiscycie Złotej Piłki na czwartym miejscu. Teraz zgłasza kandydaturę Michał wyżej.
No na pewno. Ja mam w, w głowie, przypomina mi się taka jedna sytuacja w meczu z Australią, gdzie ten biedny Australijczyk tam na tej prawej obronie tam był sam i po prostu widać było w oczach, że <laughs> <laughs> widziałem, widziałem siebie jeden na jeden na, na, na takiego zawodnika i tutaj tam widać, że prosił, prosił o wsparcie ze środka, ale jak już ruszył po linii, to, to, to już nie było szans, także no, no nie, no niebywały zawodnik.
Michał, widziałeś siebie, tak?
Niesamowite ma odejście. Darek, twoje wrażenia z gry Mbappé?
No, no gigant, gigant światowego futbolu. Widać, że to, że to jest, że to jest przyszłość, już ma e, warunki kosmiczne. Jakoś nie wzbudza moje sympatie takie osobowościowo jako człowiek, bo wiem, widzimy, że jest trudny, że tam potrafi nie stanąć do sesji zdjęciowej e, reprezentacji Francji, że te kontrakty jego, chociaż nikt nie wie, jakie one tak naprawdę są, że są gdzieś wywindowane w kosmos, że no, przebijają się od niego e, najlepsze, najlepsze kluby świata. Wielki zawodnik, jest to wszystko oparte na gazie. Tylko tak sobie patrzę, bo oczywiście technika też bajeczna, ale, ale tak sobie myślę, że no, zupełnie nowa generacja piłkarzy, taka, która pochłania już naprawdę tych, tych, tych najmłodszych kibiców, bo przecież widać, że no, on się nie może opędzić od kontraktów reklamowych, że Robert Lewandowski to jest taki jeszcze old timer, to jest piłkarz takiego starego typu, że Cristiano Ronaldo do Messi, ci tacy bohaterowie. Yy, yy, tak, to już boomer, to w ogóle już przeszło.
To już boomerzy.
Natomiast no, przyszłość należy do, do Kyliana Mbappe. Wydaje mi się, że to jest zawodnik i przy tym potencjale reprezentacji Francji, że, że tutaj wszystko poniżej Mistrzostwa Świata będzie jednak dla nich rozczarowaniem.